Poniedziałek, szósty tydzień wielkanocny. W pierwszym czytaniu z Dziejów Apostolskich mamy opis podróży misyjnej świętego Pawła z towarzyszami. I to, co nas uderza, kiedy czytamy całe Dzieje Apostolskie, że pojawia się liczba mnoga my. Odbiwszy od lądu w Troadzie, popłynęliśmy wprost do Samotraki, a następnego dnia do Neapolu, stamtąd zaś do Filipi, głównego miasta tej części Macedonii. W tym mieście spędziliśmy kilka dni. W szabat wyszliśmy za bramę nad rzekę, gdzie, jak sądziliśmy, i tak dalej. Bardzo ciekawe jest to, bo to pokazuje, że pisze naoczny świadek. Ktoś to tam był, ktoś to widział. Informacje te są mega wiarygodne. Jak nawet po 2000 lat czytamy, mówimy, no tak miało być, czy tak musiało być. Nie, że komuś się coś wydawało, ale ktoś rzeczywiście w czymś uczestniczył. Bardzo często mówimy o rzeczach, które nie są nasze, mówimy o ludziach, o wydarzeniach, które nie są nasze, ale dużą wartość też w mówieniu o Panu Bogu jest mówienie o swoim świadectwie. Mówienie o tym, czego ja doświadczyłem, gdzie ja byłem, jak ja to czułem i w jaki sposób ja to interpretowałem, żeby nie żyć cudzym życiem, ale bardziej własnym życiem, żeby można powiedzieć, mieć tę świadomość, że świadectwo ma sens wtedy, kiedy ja jestem tym, który widział, jestem naocznym świadkiem. Na ile to jest możliwe, może byłoby pięknie starać się w życiu bardziej mówić o naszym osobistym doświadczeniu Pana Boga, o naszej osobistej więzi z Bogiem, o tym, co dla nas jest w jakimś sensie oczywiste, dawać świadectwo tego, co jest w naszym życiu. Wtedy może ten ciężar gatunkowy mówienia o Panu Bogu byłby dużo, dużo większy. Jeśli chodzi o Psalm 149, to czytamy na początku: śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Jest to zachęta do śpiewania i do chwalenia Pana Boga, ale ma to się odbyć w zgromadzeniu świętych. I tu widzimy, jak bardzo zmieniło się pojęcie słowa święty. Dla nas święty to jest ktoś, kto jest kanonizowany, ktoś, kto jest w niebie, ale nieraz tak daleki, że ludzie mu powiedzą, nie, ja nie chcę być świętym. To nawet nie jest jakiś taki ideał, żeby być świętym. Być wielkim, być szanowanym, być kochanym, tak, ale świętym. Zapomina się o tym, że wszyscy jesteśmy święci. Jesteśmy święci, bo Bóg nas uświęcił w Jezusie Chrystusie. Jesteśmy święci, bo zdążamy do świętości. Jesteśmy święci, tak jak, bo jesteśmy ochrzczeni. Tak jak ktoś by powiedział, że czy to jest, czy jesteś chrześcijaninem? Tak, jestem chrześcijaninem. No, nie można mówić, że jesteś chrześcijaninem, bo to jest zbyt wielkie słowo i lepiej tego nie używaj. Nie, to jest normalne słowo.
I święty Paweł pisał również do wierzących swoich święci, święci, święci pisał. Kiedy tutaj mówimy o zgromadzeniu świętych, to są ludzie, którzy się gromadzą wokół świętego, jakim jest Pan Bóg, którzy chcą po prostu, żeby Pan Bóg tej swojej świętości im w życiu udzielił i którym zależy nad czymś takim jak świętość i dlatego starają się w życiu żyć tak, jak się starają. Troszeczkę odczarujmy to słowo świętość, jakby nauczmy siebie, że jestem święty, jesteś święty, jesteś święta i nie dzięki temu, że jesteś idealny, czy po prostu taki, który jest wzorcowy, ale właśnie dzięki temu, że święty w tobie i we mnie mieszka, że jest Bóg, który jest świętością. Ewangelia Jana zaczyna się od słów, gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca Ducha Prawdy. Jezus mówi do uczniów w wieczerniku, że ześle im Ducha Parakleta. I to nowe tłumaczenie, które w języku polskim mamy od 20 lat, ale w lekcjonarzach naszych od kilku. Duch Paraklet, wcześniej Pocieszyciel, wydaje się takim absolutnie tłumaczeniem dziwnym, niepasującym. Ale nieraz tak sobie żartuję, no pendrive, kto wiedział 20 lat temu, co to jest pendrive, nie? Kto wiedział 60 lat temu, co to jest komputer, że są pewne rzeczy, które wchodzą nowe i dzisiaj każdy z nas używa częściej czy bardziej pendrive'a niż parakleta i wydaje się nam, że to jest normalne. Chodzi o to, że to słowo, jeśli by było używane, to byśmy powtarzali to, tak stałoby się to z Apokalipsą, że w innych krajach nie mówi się Apokalipsa Świętego Jana, ale mówi się objawienie, tak jak u nas się kiedyś tłumaczyło objawienie Świętego Jana, więc tłumaczą Revelation Anglicy, czy Offenbarung Niemcy, czy Revelation Francuzi, Rivelazione Włosi, że tak naprawdę to wszystko pokazuje, że dla nich to jest objawienie. A my mamy Apokalipsę, weszło to słowo i każdy rozumie mniej więcej, co to jest Apokalipsa. Troszkę pomógł Konwicki, troszkę pomógł film Apokalipsa, czy Czesław Miłosz, więc trochę pomogła też ogólna kultura. Paraklet znaczy ktoś, kto jest wzywany. Parakaleo, wzywam. To jest ktoś, kto jest wzywany po to, żeby obronić. Obronić przed złym duchem, który nas atakuje przed Panem Bogiem, oskarża nas. Więc jest obrońcą, jest wzywanym, jest obrońcą, ale jest też pocieszycielem, bo daje nam pocieszenie naprawdę, że kiedy oskarża nas serce albo zły nas oskarża, to Duch Święty się wstawia za nami. Ale też jest nie tylko obrońcą, czyli adwokatem, nie tylko wzywanym, nie tylko pocieszycielem, ale też jest rzecznikiem, tym, który ma doskonały kontakt między prawodawcą, między tym, który ustanowił prawo, bo między samym Panem Bogiem. Dlatego świetnie nas będzie bronił, bo nikt nie zna dobrze tak prawa jak On. Paraklet, wzywany, obrońca, pocieszyciel, rzecznik. To jest słowo bardzo, bardzo, można powiedzieć, szerokie czy głębokie i kto wie, może się nam uda zadomowić i za ileś lat będzie to dla nas oczywiste, że Duch jest parakletem, tak jak oczywiste jest słowo pendrive.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.